Dzień 17. Podczas sprawdzania okolicy zostałem zaatakowany przez jedno ze zwierząt, które przybyło nad wąwóz, nad rzekę. Wywiązała się między nami dosyć intensywna walka. Musiałem wykorzystać moje ostrza, które nie są standardowym wyposażeniem tego naczynia. Zostały mi sprezentowane w pakiecie bojowym, gdy to naczynie było tworzone. Mimo wszystko zwierzę, które mnie zaatakowało, dotkliwie mnie pogryzło. Mam uszkodzoną przednią łapę i regeneracja zajmie mi kilka najbliższych dni, czyli kilka dni spędzę w legowisku, nie wychodząc z niego. Na szczęście nasze naczynia mają dodatkowe narzędzia, dzięki którym jesteśmy w stanie dosyć szybko się regenerować. Produkcja komórek macierzystych jest dużo wyższa niż u standardowych zwierząt, które zamieszkują tą planetę. Dzięki czemu już za kilka dni będę w pełni sprawny i gotowy do działania. Teraz jedynie muszę odpoczywać. Ze względu na moją kontuzję i niemożność wychodzenia z legowiska, całym zaopatrzeniem i rekonesansem zajmie się teraz Arachna.